Cześć widzowie, Jacek i Bartek, Kwadrans z Numizmatyką. Dzisiaj chcieliśmy Wam powiedzieć o nowym projekcie, który powstaje i w tym celu umówiliśmy się z autorem projektu, Przemkiem Grzybowskim. Witaj, Przemku.
Dzień dobry Państwu, czołem panowie.
Przedstawiamy Wam dwie książki numizmatyczne. Wademekum czyszczenia i konserwacji monet, z której dowiecie się, jak nie należy czyścić monet, czy monety w ogóle należy czyścić i jak oraz gdzie zrobić to najlepiej. Sposób czyszczenia monet jest uzależniony od ich składu. Przetestowaliśmy chyba wszystkie możliwości. Zobacz, jakie są efekty. Z drugiej książki, Wademekum przechowywania i katalogowania monet, dowiecie się, jak założyć własną kolekcję, gdzie najbezpieczniej kupować monety, jak i w czym je przechowywać oraz jakie są najpopularniejsze sposoby katalogowania monet. Dziś na obie te książki przygotowaliśmy dla Was specjalną promocję. Zapraszamy do zakupu. Przemka kojarzycie z jednego z naszych odcinków na aukcji numizmatycznej u Marciniaka, w których Przemek był prelegentem, zdobył pierwsze miejsce. Bardzo ciekawy temat. Mówiłeś wtedy, Przemku, o polskich klejnotach koronnych. Jeżeli widzowie tego nie widzieli, zapraszam Was, link znajdziecie w opisie. Przemek prowadzi numizmatyczną encyklopedię. Tak?
Polska Encyklopedia Numizmatyczna.
Polska Encyklopedia Numizmatyczna. Może powiemy coś więcej na ten temat.
No to może ja zacznę, <laughs> chociaż powinien Przemek.
<laughs> Dobrze. Nie damy Przemkowi dojść do głosu.
Chociaż tak, yy, powiedz Przemek, jak ty to, co to jest, a ja powiem zaraz, jak, jak się poznaliśmy, bo to tak naprawdę jest takim naszym wspólnym punktem.
Cóż, no,
To powiedz może nam najpierw o encyklopedii.
encyklopedia powstała w zasadzie tak, nie, nie powiem, że przez przypadek, ale wyczułem, wyczułem taką niszę w rynku, gdzie można byłoby coś zrobić, że nie ma przecież żadnej encyklopedii takiej typowej online, gdzie są do tego, e, są do tego skrypty, są do tego możliwości, oprogramowanie, takie jak właśnie Wikimedia. I tak się zaczęło, a ja wtedy tak, tak czy jak jechałem też do Warszawy, dlatego że inny konkurs również wygrałem wtedy i, i, i akurat miałem rozmowę z, miałem rozmawiać z Piotrkiem Kosanowskim i stwierdziłem, że po prostu jemu jako administratorowi portalu numizmatycznego pokażę pomysł, być może się zaciekawi, a i zaciekawił się, więc i tak w zasadzie ruszyło. Już półtora roku.
No to, to rzeczywiście, znaczy projekt jest no zacny rzeczywiście, <laughs> bo w sumie tak się poznaliśmy z Przemkiem, e, bo my kiedyś mieliśmy to podobne dzieło, wymyśliliśmy sobie coś takiego, że to jest Numipedia, numipedia kropka p l to był taki adres i tak miał być.
Zgadza się.
I Przemek, chyba ty zacząłeś szukać czegoś gdzieś i trafiłeś na kontakt do mnie, prawda?
Tak, ja, ja próbowałem znaleźć, czy w ogóle coś takiego kiedykolwiek istniało, a znalazłem właśnie tą Numipedię.
W internecie nic nie ginie i zacząłem szukać, kto jest autorem. No i w ten sposób trafiłem na was. Znaczy ja was znałem tak czy jak wcześniej, natomiast trafiłem, że to właśnie wy jesteście. Za to odpowiedziałem.
No i bardzo miło mi się rozmawiało z tobą wtedy. <laughs> Naprawdę była bardzo fajna rozmowa. Właśnie wtedy z Przemkiem się poznaliśmy, dzwoniliśmy się chyba na WhatsAppie, no bo ty nie przebywasz w Polsce.
Akurat wtedy w Polsce byłem.
Akurat wtedy byłeś w Polsce, to już nie pamiętam, jak się dzwoniliśmy. Na pewno z telefonu, albo, albo WhatsApp, albo telefon <laughs> zwykły.
Już nie pamiętam naprawdę.
E, tak, ale to, to właśnie to było tak, że sobie porozmawialiśmy. Ja opowiedziałem troszeczkę o tych problemach, jakie tam napotkałem z tą Numipedią. No i tak bardzo kibicowałem ci, Przemek, i fajnie, że do tej pory encyklopedia istnieje i się rozwija. I nadal ci kibicuję. To znaczy myślę, że tutaj nie popełniasz jednego błędu, którego ja popełniłem wtedy, mianowicie po prostu nie mia- straciłem ochotę tam, żeby technicznie to ogarniać, w sensie jakieś tam aktualizacje, to już nie będę tam widzów nudził, ale widzę, że tobie to idzie świetnie, bo widzę, że tutaj informatycznie dobrze wszędzie, że tak powiem. To jest to, co jest to twoje nowe dzieło, to co to jest, powiedz. To nowe dzieło, o którym mówimy.
Cóż, no, nowe dzieło to jest aplikacja, aplikacja mobilna do telefonu, której głównym celem jest popularyzacja, a aplikacja to jest tak naprawdę quiz. To jest taka aplikacja turniejowa, która obecnie znajduje się w bardzo rozwojowej fazie, w zasadzie na, na początku, w pewnym sensie. Przecież już troszkę na nią pracuję, ale to jest, to jest, to jest sam początek. I postanowiłem upublicznić informacje na ten temat, by zainteresować ewentualne osoby do, do współpracy, do jakiejś pomocy przy tym.
No to ja może dopowiem tutaj. Damy link do filmu Przemka, który ja widziałem, który Przemek mi przesłał. Przesłałeś mi, Przemek, taki film, gdzie jest zaprezentowany tak dłużej ktoś jak potrzebuje sobie zobaczyć, to jak ta aplikacja wygląda. My tutaj screeny wrzucamy oczywiście na ekran, ale tam jest taka prezentacja i cała informacja o pomyśle, więc na dole w opisie filmu tam trzeba więcej rozwinąć i tam na, na dole będzie link. No a powiedz, ile pytań tam masz, na jakim etapie jesteś w ogóle?
Etap wygląda w zasadzie w ten sposób, że główny silnik samej gry jest zaimplementowany, wszystko działa tak jak ma być. Oczywiście to jest wersja alfa, czyli wersja alfa oznacza, że jeszcze funkcjonalności mogą dojść, prawda? Na potrzeby tych testów, które robię i tego, tego silnika, to tak naprawdę jest dwadzieścia pytań, dziesięć z dziedziny numizmatyki akurat, o ile się nie powiem, ze średniowiecza, jeśli chodzi o monety, i ogólna wiedza z banknotów, też dziesięć pytań, żeby po prostu sobie poćwiczyć. Natomiast to są dwie różne kategorie. Gra będzie podzielona na kategorie, każdy znajdzie coś dla siebie, prawda? Sam oczywiście wiedzy dostatecznej nie mam, wydaje mi się, żeby tworzyć te pytania, bądź, bądź ten, dlatego liczę na to, że widzowie bądź w ogóle społeczność w jakiś sposób się zainteresuje i każdy będzie miał szansę oczywiście nawet w aplikacji dodać swoje, dać propozycję na, na, na pytanie. Natomiast tak jak mówię, w tym momencie działa ten silnik, który widać na filmie.
Także my ze swojej strony bardzo gorąco zapraszamy widzów, żeby czynnie uczestniczyli w powstawaniu tego projektu, bo to jest, wydaje mi się, jakiś historyczny moment. Czegoś takiego jeszcze nie było. Przemku, jeszcze takie pytanie mi się nasunęło. To będzie quiz. W jakim języku to będzie?
Quiz będzie w języku polskim. Chwilowo nie planuję żadnych innych lokalizacji, w sensie nie, nie planuję innych, innych przełożeń na, na, na angielski. Zresztą tak jak chodzi o to, że wiedza będzie tak, tak czy siak tylko polska. Przynajmniej na tą chwilę.
Mhm. Czyli na razie nie planujesz tego rozszerzyć na inne języki, inne kraje.
Nie. Natomiast czego wcześniej wspomniałem, jedną z najważniejszych funkcji, która tak naprawdę jeszcze tam nie, jej nie ma, yy, będzie funkcja tak w zasadzie yy, multiplayera, czyli będą mogły osoby ze sobą toczyć pojedynki, może w ten sposób.
Rywalizować.
Jeszcze chcę to, tak, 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 będzie można rywalizować i mam nadzieję, że to właśnie to będzie ta główna część, która będzie przyciągać osoby do tego. Kiedy opublikowałem te kilka postów, to również y, otrzymałem kilka prywatnych wiadomości ze świetnymi propozycjami, ze świetnymi pomysłami, które można również tam umieścić, które mogą również zadziałać.
No dobrze, to mam pytanie tutaj, Przemek, od razu do ciebie.
Tak.
To jeżeli, bo ty zbierasz, rozumiem, pomysły, dostałeś kilka fajnych pomysłów. E, a gdzie ci zgłaszać te pomysły? Może jakiś mail e, chciałbyś podać?
Może być oczywiście mail chociażby podstawowej encyklopedii info małpka encyklopedia numizmatyczna kropka p l.
Dobrze, czyli info małpa encyklopedia numizmatyczna kropka p l.
Mail zamieścimy oczywiście w opisie też.
I jeżeli... Znaczy mi to się pomysł bardzo podoba, no bo w ogóle to tak kiedyś takie w motto mieliśmy, Jacek, żeby młodych edukować, ale ta edukacja młodych, to znaczy młodych to, to nie są, nie mówię o dzieciach takich dziewięcio-dwunastoletnich, tylko bardziej o młodzieży, to znaczy my na, na jednych targach tam w Warszawie byliśmy, akurat wtedy chyba, spotkaliśmy taką bohaterów naszego odcinka, chłopak i dziewczyna, którzy wyglądali jak z lat trzydziestych, jakby się przenieśli wehikułem czasu, jakby, o, proszę bardzo, jakby wsiedli do tego, do tego pojazdu tutaj, <laughs> rozpędzili się do osiemdziesiąt osiem mil na godzinę i się po prostu przenieśli do dzisiejszych czasów. Szukali czegoś tam, coś chcieli kupić. No i rozmawialiśmy z nimi, wywiad był. To fascynujące to jest, że, że tacy młodzi ludzie się interesują numizmatyką. I tego nam potrzeba tak naprawdę. Wydaje mi się, że...
Tak, i mają nowe, nowe, świeże spojrzenie, bo my byśmy na coś takiego nie wpadli, żeby się tak ucharakteryzować, przebrać i iść normalnie na targi.
No tak.
Natomiast młodzi mają szerokie horyzonty tutaj i naprawdę mogą dużo świeżego i nowego wnieść w dziedzinę kolekcjonerstwa.
No i oni nawet kolekcjonowali stroje. Ale tak jakby to było tak jakby przy okazji, co powiedziałem. Najistotniejsze jest to, że, że to byli młodzi ludzie. Potrzebujemy tak naprawdę, żeby młodzi, tak. Jak to powiedział pan Przemysław Zięba, prezes Polskiego Towarzystwa Numizmatycznego, że młodzi się nie garną do numizmatyki. No i taka jest prawda, nie garną się rzeczywiście.
I trzeba byłoby to zmienić. Wydaje mi się, że taka aplikacja to jest ukłon w tą stronę. Jeżeli będzie jeszcze tryb multiplayer, no nie wiem, na ile młodzi chcą współzawodniczyć w takich multiplayerowych rozgrywkach wiedzowych, tak? Bo to co innego jest.
Ja to tak naprawdę, ten, ten pomysł tak naprawdę, jak teraz się tak zastanowiłem przez momencik, jak to mówiłeś, to wziął się też z tego, że nie wiem, czy kojarzycie Matura to bzdura, taki kanał na YouTubie.
Powiedz.
Tak.
Tak.
Nie, przepraszam, że nie tyle na YouTubie, co to jest na, na Facebooku. Natomiast oni mają też aplikację, która się bodajże nazywa Quiz House, czy coś takiego.
O proszę.
Polskie quizy z różnej tematyki i oczywiście ta baza też takich quizów rośnie, ale do tej pory nie ma nic z numizmatyki, mi się wydaje. I to był jeden z takich powodów, dla których pchnęło mnie to, czemu by tego w sumie nie zrobić, nie?
A wiesz, to, tam jest przedmioty, które są, które uczą w szkole, numizmatyki nie uczą.
Świetne.
To jest taka pomocnicza dziedzina historii, która jest właściwie dopiero na studiach można się tym zainteresować, tak?
Ale nie, nie, bo tam quiz to już w zasadzie to są na takie tematy, że to na pewno tego w szkole nie uczą, ale, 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 ale tak czy siak, no.
Ale numizmatyki samej, jako takiej, nie uczą cię.
Samej numizmatyki nie ma.
Numizmatyki, tak.
Nie ma, nie ma czegoś takiego.
Nie, no denominacja może jest, kiedy była, ale to są związane z finansami, ale no nie uczą, jak wyglądały monety Jana Kazimierza na przykład, albo Chrobrego, tak?
A no na pewno oczywiście.
Choćby takie podstawowe rzeczy. No może Chrobry albo Mieszko jest. I jeszcze tu bym wątpił, czy w podręcznikach nie jest napisane, że Mieszko pierwszy i ten denar, nie? Z dziesiątki, no bo przecież...
Przewijają się jakieś tam zdjęcia, ilustracje monet, ale to jako przykładowe, żeby mieli rozeznanie, jak te monety mniej więcej wyglądały.
No. Tak jest. Także, także to się, to jest jak najbardziej. No to słuchajcie, mam pomysł w takim razie, żeby tak jakby rozluźnić, rozluźnić atmosferę. E, może parę pytań bym zadał. Otworzę film e, ten twój, gdzie prezentujesz, Przemek, ten, tę aplikację. Przeczytam te, te pytania i może spróbuję na nie odpowiedzieć. To znaczy może Jacek i ja bardziej. Co wy na to?
No dawajcie, dawajcie, ja się
Odpalaj.
Dobra, to, to działamy.
ciekaw jestem, jak wam pójdzie.
No dobrze, no to słuchajcie, to pierwsze pytanie mam. Tutaj. <laughs> Ja już się znam. <laughs> Do kiedy N B P dokonywał wymiany starych złotówek P L Z sprzed denominacji w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku? I to jest bardzo trudne pytanie. Wbrew pozorom.
Wbrew pozorom, tak.
Pamiętam, że było kilka lat, można było tymi pieniędzmi płacić równocześnie, bodajże dwa lata, o ile się nie mylę.
I ceny, i ceny były podwójne, nie?
I ceny były tak, były stare i nowe, natomiast jeszcze przez dosyć długi okres te pieniądze można było wymienić w banku, ale dokładnie ile to było?
Kurczę, ale to pięć lat to za długo chyba, co?
Nie, mi się wydaje, że nie.
No i co teraz, Jacek? Które byśmy wybrali? Do końca dziewięćdziesiątego czwartego roku?
Telefon do,
Czekaj, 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 wiesz co?
To jest podchwytliwe pytanie.
telefon do przyjaciela.
Tak, tak, bo wiesz co, przypomniała mi się taka sytuacja, pamiętam, że to było, i ty, ty mi się wydaje, że to całkiem niedawno, że ostatni gwizdek na oddanie pieniędzy, bo jeszcze ile milionów ludzie mają w starych banknotach pochowane.
No tak, były takie w mediach doniesienia.
Aha, aha.
Ile nie wróciło banknotów, no.
Tak, ile, bo oni mieli, mieli rozeznanie, ile było w obrocie.
No ale co to, dwa lata by było? Dwa lata to nie mogło chodzić.
Więcej, więcej.
A ja jestem...
A czekaj, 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 stop, stop, stop. Ja, ja, ja się chcę poprawić. Ja się chcę poprawić.
Ja się chcę poprawić. Mogę?
Telefon do przyjaciela.
Nie, bo ja już kojarzę, już wiem wszystko.
No.
Bo przecież to było wtedy, jak oni to zrobili, to wypuścili... To wypuścili.
Ale to było po, to było po, jak już pieniądze były wycofane.
To było... To wycofali po, ale to wypuścili nie tak dawno. To może rzeczywiście do dziesiątego roku trzymali to w niepewności ludzi.
Dobra, sprawdź odpowiedź.
No to ja nie sprawdzę, to musi nam Przemek powiedzieć, bo nie mam aplikacji teraz tutaj uruchomionej.
Aha.
Do końca, do końca dwa tysiące dziesiątego roku. N B P wymieniał, tak.
Yes! Yes! Wygrałem główną nagrodę, czyli album.
I jakiś czas, tak, i kilka, kilka lat później, no niedługo później, <clears throat> było chyba kwietniowe tsunami, tak się to nazywa.
Także słuchajcie, fajna, fajna zabawa, można sobie <laughs> troszeczkę poprzypominać.
No.
Ale wiesz co, tak to się zaciera, bo to jednak minęło sporo czasu i tak, ja pamiętam, że to było długo, ale ciężko jest teraz określić, ile to było lat, nie?
No piętnaście w końcu się okazało, nie?
Powiem ci, że jakby była odpo- odpowiedzi byłyby na przykład dwa tysiące, dwa tysiące pięć, siedem i dziesięć, to miałbym duże wątpliwości.
Byłoby jeszcze trudniej, tak.
Mhm.
Tak by było, ale rzeczywiście, no jedynie co mi tutaj naprowadziło mnie na dobrą odpowiedź, to jest taka analiza. Pierwsza odpowiedź, to znaczy przypomniało mi się, że przecież oni wypuścili, oni to, no nie wiem kiedy to wypuścili.
Ten album.
Ty pamiętasz, Jacek, kiedy to było?
Wiesz co, musiałbym spojrzeć w rachunek, bo ja wtedy kupowałem ze strony N B P.
Wiem, bo ty masz jeszcze zafoliowane. No ale to myślę, że może jakiś trzynasty?
Między trzynastym, między trzynastym a piętnastym jakoś chyba tak było.
Trzynasty, piętnasty, nie? Czyli poczekali chwilę.
Czyli oni wtedy się pozbywali tych zapasów jeszcze bankowych, które były.
Znaczy wiesz, oni tak... Wy, z...
Lepiej było to sprzedać niż zniszczyć, prawda?
Jacek, ale zobacz, było, było tak, oni przyjęli te pieniądze, do dziesiątego roku ludzie im poprzynosili. Oni musieli to do utylizacji dać. Przejrzeli sobie skarbiec i zobaczyli, że oni tam jeszcze mają tego tyle.
Jeszcze tyle tego jest.
Pewnie nie wiem, czego one mieli najmniej, możliwe, że dwusetek, znaczy dwustu tysiączek, nie? I zobaczyli, policzyli, wypuścili tyle albumów, ile im zostało.
Kompletów.
No i kolekcjonerzy są im... I sobie tu wstawcie trzy kropeczki.
Dozgonnie wdzięczni.
Bo są, bo są dwie, ale są dwie szkoły.
No, troszeczkę były zawirowania cenowe przez jakiś czas po ukazaniu się tych albumów.
Troszeczkę.
<laughs>
No tak, tylko że wiecie, to są dwie szkoły, nie? To znaczy jedna szkoła jest taka, że ci, co mieli banknoty wcześniej e, i potracili kupę kasy, to oczywiście są, powiedzieli, że to był zły ruch. Ale z drugiej strony dla rynku kolekcjonerskiego e, ja jestem w stanie sobie pozwolić na to, żeby sobie kolek- zbierać w, w stanie U N C banknoty. Po kolei jadę i je po prostu zbieram, nie?
Bo te pułapy chyba jeszcze nie wróciły, nie?
Jeszcze chyba nie, ale weźcie pod uwagę jedną rzecz, że w momencie, kiedy te banknoty wchodziły do obiegu, no na przykład dwa miliony, to wtedy średnia pensja była bodajże trzy czy cztery miliony.
Więc to nie było, to nie
O, pieniądze mi lecą!
O, lecz.
było mało. I mieć taki banknot, to miałeś połowę pensji, tak? W łapie.
Tak, tak, tak.
Więc tak przeliczyć na dzisiejsze wartości, no to jest to sporo, to jest parę tysięcy. A teraz y, te banknoty po ile one chodzą takie w dobrym stanie U N C y, dwa miliony? Bartek, orientujesz się? Poleciały w dół.
Mogę szybko zobaczyć, jak chcesz, ile, ile taki banknot, yy, który z błędem, nie z, bez błędu.
Obojętne. One były chyba tak samo liczne.
Tak, tak. Dobrze.
No tam chyba nie ma różnic między nimi.
No to wiecie co, to znaczy tak. Ym... No w P M G widzę, mi się tu wyświetla, ale też no trzysta pięćdziesiąt złotych powiedzmy. Jest takiej folii takiej jednorazowej, w sensie w takiej koper-, tej kopertce, czy tam jak to nazwać, koszulce.
Mhm.
Czyli trzy i pół stówy ktoś kup teraz, próbuje to sprzedać.
Dobrze, a teraz weź, jakbyś mógł, uruchom nasz kalkulator i zobacz w momencie zmiany denominacji, wpisz wartość dwa miliony. Ile to jest na dzisiejsze pieniądze?
No dobrze, proszę bardzo. To już...
Albo trzydziestego pierwszego grudnia dziewięćdziesiątego czwartego, no bo wtedy ostatni dzień był w obiegu.
Mhm. Dobrze, no to nawet mogę ekran, ekran udostępnić.
Te dane są na podstawie danych ZUS i GUS, tak?
Tak, z danych z ZUS do pewnego momentu, a GUS teraz tam aktualne porównuje, ponieważ ZUS nie publikuje tych, nie wiem, chyba że coś nie wiem na ten temat.
Mhm.
Co byś, Jacek, chciał, żebym sprawdził? Dwa miliony, tak?
dwa miliony.
Dwa miliony mamy.
I zobacz rok dziewięćdziesiąty czwarty, czyli ostatni rok, kiedy można było starymi pieniędzmi płacić.
Tak, tak, bo dziewięćdziesiąty piąty to system nie, nie przyjmie tego.
Tak.
Znaczy poda jakąś abstrakcyjną wartość.
Bo, bo to już wtedy były nowe, zgadza się.
dziewięćdziesiąty czwarty, przelicz. No to zobaczcie sobie, proszę bardzo. Dwa miliony?
No, czyli mamy trzy tysiące sto pięć dzisiejszych złotych, tak?
Tak.
A mówiłeś, że banknot w stanie U N C kosztuje trzysta pięćdziesiąt, czyli jest no, kilkakrotnie taniej niż jego wartość w momencie, kiedy jeszcze był w obiegu.
Tak. No i stąd wynikała w, ta w, duża wartość e, tak naprawdę e, tego, tych banknotów przed tym albumem.
Przed ukazaniem się, tak, dużej ilości albumów.
Tak. No bo wyobraźcie sobie, że ktoś wtedy w dziewięćdziesiątym czwartym trzy tysiące sobie schował do, do klasera, czy tam do jakiegoś holdera, nie?
Mhm.
To no ci na pewno, którzy to zrobili, to żałują. <laughs> Bo, bo wartość nabywcza była dużo wyższa wtedy tego banknotu niż teraz jest.
Pamiętam, że były mocne zawirowania cenowe, bo taki album kosztował, yy, to było coś tak, to nie było dużo.
sto, sto osiemdziesiąt? dwieście osiemdziesiąt? dwieście sześćdziesiąt?
Za tyle banknotów tam były wszystkie nominały.
Wszystkie.
Wszystkie. Więc tam dwa miliony było z błędem, bez błędu, były milion stara, a jeszcze dwa miliony w starej nowej wersji kolorystycznej.
Łącznie. Tak.
Aha.
Więc mieliśmy trzy banknoty dwumilionowe, dwa banknoty jednomilionowe, no to słuchajcie, ile do kasy, nie? I za to dawaliśmy bodajże sto osiemdziesiąt złotych.
Tak. Tak. Znaczy, no to już nic nie było warte, tak? E, z punktu widzenia tak jakby, że nie możesz tego przynieść i wymienić.
N B P tak. Natomiast kolekcjonerzy byli mocno poirytowani tym faktem.
Także dla nich to były bezwartościowe śmieci, które trzeba zutylizować, nie? E, a dla kolekcjonerów, no.
Siąść i płakać.
No ale dzięki temu nas teraz stać na te banknoty. Po prostu i tyle. <laughs> To co, następne pytanie robimy?
No jedziesz.
No dawaj.
W którym roku wyemitowano bilety skarbowe uważane dziś powszechnie za pierwsze polskie banknoty? Jacek, myślę, że yy, ty chyba znasz pewnie odpowiedź. Nie muszę czytać odpowiedzi, co?
Yy, Powstanie Kościuszkowskie, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty czwarty. To było kilka nominałów. Każdy w innym kolorze.
No i co, Przemek?
Pionowe banknoty.
Zgadza się, zgadza się i pewnie dlatego też to pytanie ma ustawioną niskie, niską trudność, dlatego że na razie jeszcze tego nie używam w, nigdzie w silniku, natomiast każde pytanie ma ustawioną jakąś trudność od zera do dziesięciu w takiej skali.
Mhm.
No dobrze, a czemu niskie?
I to, i to prawdopodobnie jest dosyć nisko ustawione. Proszę? Czemu niskie?
Ale czemu niskie?
Bo to jest dlatego, że to jest dość, dosyć proste.
Łatwo znaleźć.
Łatwo znaleźć, łatwo, bardzo prosta odpowiedź.
O tak, to jest dosyć proste, no.
Tym, dla, dla numizmatyka oczywiście.
Tak jest.
Dla kogoś, kto się chociażby troszkę interesuje, no poza tym do, domyśla się, jeżeli są to prawdopodobnie banknoty insurekcji kościuszkowskiej, no to wypadałoby wiedzieć, który to rok, więc
Okej. No dobrze, no to, to jest, wiesz, pytanie dla kogoś, kto wchodzi w numizmatykę, to może być rzeczywiście takie trudne, ale nie trudniejsze niż to poprzednie.
brawo.
Bo e, poprzednie pytanie, no coś chcesz powiedzieć, także śmiało mów.
Dlatego na razie, dlatego na razie jeszcze do tego tak podchodzę bardzo, bardzo luźno do tej skali trudności, więc to, to jest jeszcze, to jest jeszcze temat
No właśnie, to trzeba byłoby to przemyśleć.
Wiesz co, jeżeli, jeżeli aplikacja miałaby zachęcić młodzież, to pytania, uważam, powinny być dużo, dużo prostsze, bo yy, wiesz co, na samym tym przykładzie, co mówi się kanał, matura to bzdura, tak?
przyszłościowy. Tak.
Że na proste pytanie nie potrafię odpowiedzieć, to na pytanie o pierwszych polskich banknotach to nie sądzę, żeby wchodzisz do jakiejś klasy w szkole średniej, żeby się znalazł jeden, dwóch, którzy by znali prawidłowy, prawidłową odpowiedź.
Ale jak będziemy mieli pytania, to można, wiecie, zrobić test dla początkujących, średniowo zaawansowany.
Mhm. Czyli trzeba by chyba zrobić takie poziomy, no.
No, można tak pomyśleć o tym. To nie jest złe, że tak jakby...
Na pewno jak, jak dojdzie troszkę pytań, to, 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 to będzie to będzie. To poza tym wiadomo, ja, ja, ja sobie mogę ustawiać trudność różną, natomiast y, dla mnie coś trudne to trudne, dla kogoś co innego może być łatwiejsze, także to
No tak.
Może być łatwe, zgadza się.
tak.
Tak, znaczy to są...
Także my mamy troszeczkę zwichrowany poziom trudności tutaj, <laughs> jeżeli chodzi o to.
No tak, ale to, to pierwsze wbrew pozorom było trudne. Proste by było, gdyby było, w którym roku była denominacja. Tak? To, to może młody jeszcze by zapamiętał też przez to, że...
No, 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 tak. Datę dzienną byśmy mogli podać.
Tak, że tam pierwszego stycznia czy drugiego stycznia, albo ma przed pytanie podchwytliwe, od którego dnia można było wymienia- dostawać pierwsze polskie monety, nie? No i tutaj, i tutaj podejrzę do ściągi, do kalendarza, <laughs> do dziewięćdziesiątego piątego, bo wydaje mi się, że to był drugi, drugi stycznia. pierwszego stycznia była niedziela, no i wiadomo, to jest ten. Drugi, drugi stycznia był, stałem pod bankiem o godzinie tam ósmej z plikiem starych pieniędzy, żeby wymienić na nowe.
Dopiero od drugiego.
I to jest dobre pytanie.
Tak było.
I to jest dobry pomysł na pytanie.
Tak, i to jest dobrze, to jest dobre pytanie.
Zanotowałem.
Ale trudne to było rzeczywiście, no bo trzeba troszeczkę pomyśleć z tym, z, bankno, z banknotami w szczególności, że właśnie, że to banknoty, że kiedy, ile czasu. Kto by pomyślał, że piętnaście lat, nie? To pierwsze pytanie mówię, tak?
No.
A to drugie to jeszcze można na Wikipedii chyba znaleźć, aczkolwiek też łatwo by pewnie nie było. Także trzeba to po prostu wiedzieć i zakodować sobie. To co, jeszcze spróbujemy jakieś pytanie, czy, czy, czy coś, jakiś
No dawaj, dawaj jeszcze
Daj coś z
inny pomysł?
coś.
monetami.
Dobrze, to zrób, znajdę coś, coś, jakieś trzecie, ostatnie pytanie. No to słuchajcie, kolejne trzecie pytanie. Tutaj Przemek nam ekran pokazuje. Słyszysz nas, Przemek?
Słyszę doskonale.
<laughs> Dobrze.
Tak, bo to jest powiązane ściśle z grafiką. E, widzimy monetki, już wiemy, co to za monetki są. Denary. No i pytanie, którego władcy powstały pierwsze polskie monety?
Ale to proste.
No proste.
Proste, tylko że no proste, ale jednocześnie podchwytliwe troszeczkę.
Tak.
Bo ktoś może się zasugerować denarem Mieszka Pierwszego, który się...
Z banknotu, tak? Z dziesięciozłotowego banknotu.
Tak, który się okazał denarem Mieszka Drugiego, ale pierwsze, pierwsze monety polskie tak naprawdę, no to właściwie wtedy, kiedy Polska powstała, tak? <laughs>
Pierwszy polski król, tak?
Zgadza się.
Czyli Bolesław Pierwszy Chrobry. Tak, ja bym to zaznaczył.
Tak jest.
Kliknij. O, zielone, czyli dobrze, tak?
No jeszcze wam mogę pokazać, jak idzie zła odpowiedź, nie?
No dobrze, no to ja złą odpowiedź dam, bardzo, bardzo chętnie, bo tutaj nie wiem, co to jest, bo świeci mi prosto w ten...
Dajcie, przepraszam. To jest...
Yy,
To odbija światło. Okej. Co to jest? Czekaj, to nie mów. No to zaznacz, nie wiem, pierwszą odpowiedź. O, proszę.
no.
Totalnie nie trafiłem. No dobrze, czyli widać, jak jest, jak jest zła odpowiedź, jak wygląda. No to możesz wrócić do nas, Przemek.
Dokładnie.
Fajnie, fajnie pomysł jest zrobiony w postaci quizu, testu właściwie. I mówisz, że będzie możliwość rozgrywki, tak?
Tak, ostatecznie chcę wprowadzić możliwość rozgrywki między, między różnymi graczami. Turnieje, no kwestia wyobraźni, dokąd nas to zaprowadzi.
A jak będzie to później, czy to będzie jakoś punktowane? Tak.
Mhm.
Tak, tak, tak. Jeden z pomysłów jest taki, że na przykład za każdą wygraną, ponieważ tutaj na razie ten system w tej grze jednoosobowej zlicza tak naprawdę procentowo, ile się odpowiedziało, na przykład w jednym, w jednym danym teście zlicza procentowo, jeżeli odpowiedziałeś na minimum sześćdziesiąt procent pytań, to wtedy ci go zalicza. Takie zaliczenie będzie oznaczać na przykład, że dostajesz dukacik albo jakąś złotą monetę symbolicznie, punkt po prostu, prawda?
Mhm.
Mhm.
Który ci się tam gdzieś w statystykach dodaje. No i później, tak jak mówię, przy grach multiplayerowych to już będzie tak naprawdę do, do ogarnięcia, do, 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 do wymyślenia, jak to dokładnie ma być zorganizowane. Na pewno będzie się to opierało na jakiejś punktacji, wiadomo.
Dobrze, a jak będzie wyglądała ilość pytań? Czy będzie można ustawić sobie ilość pytań, czy to będzie z góry narzucone? Czy na przykład ustawiam pięć, dziesięć, piętnaście?
Na tą chwilę, na tą chwilę pomysł jest taki, że pytań jest dziesięć z możliwością ustawienia sobie dwudziestu. Przy czym ostatecznie i tak wynik będzie liczony nie od ilości pytań, tylko od, tylko od procentów, ile, ile się odpowiedziało.
Procentowy, tak, procent prawidłowych odpowiedzi, rozumiem.
Czyli Tak czy siak, no kwestia, no, ciężko wymierzyć tak wiedzę w tym momencie, bo według mnie dwadzieścia pytań to nie jest po prostu coś trudniejszego, tylko jest tego więcej, więc to, tak, tak mówię, no procentowo najlepiej to wyliczyć.
dziesięć to myślę, że jest optymalne ze względu na to, że młodzież jest przyzwyczajona do wszystkiego szybko, shorty, TikTok, więc dwadzieścia to może ich znudzić, a dziesięć to tak jest akurat, to każdy wie, że już aha.
Tak. No, albo, albo dla nas, takich długodystansowców, to dwadzieścia.
Tak jest.
Znaczy fajnie by było, gdyby była możliwość ustawienia też ilości, nie? Domyślnie dziesięć, ale z możliwością zmniejszenia lub zwiększenia. No taki, taki pomysł tylko.
No jest to do zrobienia. Znaczy tak, najważniejsze, myślę, że Przemek technicznie sobie poradzi już z tymi rzeczami, bo widzimy, że, że tam pomysł na to jest i, i, i już zaczął działać.
Oczywiście.
Jedynie co to, to właśnie od, od was, drodzy widzowie, potrzebowałby pewnie jakichś tam pytań. I tutaj nie ograniczajcie się w sensie takim, że a, ja nie mam wiedzy, to, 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 to nie będę tu wymyślał, ponieważ właśnie potrzebne są też pytania proste i trudne, żeby te poziomy trudności sobie jakoś tam, żeby to sobie te pytania po prostu podzielić na dwie lub na trzy kubki. I można wtedy tych testów zrobić kilka, tak? Czy można epokami, można dane, podejrzewam, że dane pytanie można przypisać i do epoki, i na przykład do trudności. Wtedy można sobie robić te, mieszać te pytania. Baza pytań jest, to jest najważniejsza tak naprawdę, szczególnie przy multiplayerze, no bo te pytania jak najrzadziej powinny się powtarzać, żeby się ludzie ich po prostu nie nauczyli <laughs> na pamięć i nie
Zgadza się.
I nie znudzili nimi.
wygrywali w ten sposób.
Jeszcze kwestia do powiedzenia, dwie istotne informacje. Aplikacja będzie całkowicie darmowa i przewidziana jest na razie tylko na Androida.
No bardzo dziękujemy, Przemek, za to, że tak jakby no, wychodzisz tutaj do przodu, żeby tą numizmatykę popularyzować. To jest bardzo, bardzo fajne. Dziękujemy, że przyjąłeś zaproszenie na wywiad, na rozmowę.
Dziękuję za zaproszenie w ogóle.
Więc dziękujemy bardzo. No i pewnie do zobaczenia.
Tak, a widzów zapraszamy jeszcze raz serdecznie do wspierania tego pomysłu.
Do zobaczenia.
Dzielcie się swoimi opiniami, pomysłami na maila, który jest podany na dole. No i zapraszamy też na Polską Encyklopedię Numizmatyczną.
<laughs> Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Cześć.
Hej!
Cześć.